Księga Hioba, rozdział 39. Znasz porę rodzenia skalnych kozic. Dostrzegasz poród gazeli. Czy zliczysz miesiące, gdy są brzemienne? I znana ci chwila rodzenia. Kulą się, rodzą swe młode. Kładą kres swoim bólom. Młode ich mocne rosną w polu, odchodzą, by do nich nie wrócić. Kto zebrę wolno wypuszcza, kto onagra rozwiąże. Za dom mu dałem step, legowiskiem zaś jego słona ziemia. Śmieje się z miejskiego zgiełku, słów poganiacza nie słyszy. W górach szuka on paszy, goni za wszelką zielenią. Czy bawół zechce ci służyć, czy zanocuje przy twoim żłobie? Przywiążesz go powrozem do pługa, będzie z tobą orał doliny. Czy zaufasz, że bardzo silny, trud swój jemu powierzysz? Zawierzysz mu, że wykona zadanie, zgromadzi zboże na klepisku? Żwawe są skrzydła strusia, czy tak jak pióra bociana, jaja swe rzuca na ziemię, ogrzewa je w piasku. Zapomina, że można je zdeptać lub że zniszczą je dzikie zwierzęta. Swe dzieci traktuje jak obce, że trud jego próżny, o to się nie boi. Mądrości Bóg go pozbawił, rozsądku mu nie udzielił. Gdy się podniesie i cwałuje, śmieje się z konia i jeźdźca. Czy dajesz siłę koniowi, grzywą przystrajasz mu szyję i sprawiasz, że biegnie jak szarańcza, aż silne parskanie przeraża. W dolinie bije kopytem radośnie, z mocą się rzuca na oręż, nie boi się, drwi sobie z lęku. On nie ucieka przed mieczem, gdy kołczan nad nim zadźwięczy, ostrze oszczepu i dzidy. Pędzi wśród huku i dudnienia, na głos rogu nie ustoi. Zarży, ilekroć róg się odezwie, z dala już węszy wojnę. Krzyki dowódców i wrzawę. Czy według twego zamysłu uniesie się sokół, skrzydła rozwinie ku południowi? Czy na twój rozkaz orzeł się wzbija, wije swe gniazdo na górze? Mieszka na skale i nocuje, w skalnym załomie, gdzie nie ma dostępu. Stąd sobie szuka żeru, bo jego oczy widzą daleko, pisklęta jego krew chłepcą. On wszędzie tam, gdzie zabici. Koniec 39 rozdziału Księgi Hioba.
Rozdział 40 Księgi Hioba. Zwrócił się Pan do Hioba i rzekł: Niech przeciwnik Wszechmocnego odpowie. Niech zabrzmi głos tego, co oskarża Boga. A Hiob odpowiedział Panu: Jestem mały, cóż ci odpowiem? Rękę położę na ustach, raz przemówiłem i nie odpowiem. I drugi raz, a niczego nie dodam. Z wichru Pan odpowiedział Hiobowi: Przepasz biodra jak mocarz, będę cię pytał, pouczysz mnie. Naprawdę chcesz złamać me prawo? Zło mi wykażesz, abyś miał słuszność? Czy ramię masz mocne jak Bóg, a głos twój grzmi tak jak Jego? Przywdzieję potęgę i wzniosłość, przystrój się pięknem i chwałą. Fale swojego gniewu wylewaj, spójrz na każdego dumnego i poniż go. Spójrz, upokórz pyszałka, zniwecz na miejscu bezbożnych, ukryj ich razem w prochu. W lochu zamknij ich twarze, nawet cię za to pochwalę, że twa prawica dała ci zwycięstwo. Oto hipopotam, jak ciebie go stworzyłem, jak wół <clears throat> on trawą się żywi, oto jego siła jest w biodrach, a moc w mięśniach brzucha. Ogonem wywija jak cedrem. Ścięgna ud jego silne, powiązane, jego kości to rury z brązu, jego nogi jak sztaby żelazne. On jest początkiem dróg Boga. Stwórca obdarzył go mieczem. Paszę przynoszą mu góry i grają tam wszystkie dzikie zwierzęta. On leży pod kwiatem lotosu w ukryciu trzcin i trzęsawisk. Lotosy dostarczają mu cienia, wierzby z nad potoku go otaczają. Choć rzeka wzbiera, on nie drży, spokojny, choć prąd sięga paszczy. Czy można go złapać za oczy, przez nozdrza przesunąć pętlicę? Czy krokodyla chwycisz na wędkę lub sznurem wyciągniesz mu język? Czy przyciągniesz mu powróz przez nozdrza, a szczękę hakiem przewiercisz? Może cię poprosi o łaskę, czy powie ci czułe słowa, czy zawrze z tobą przymierze? Czy wyciągniesz go na stałe do służby? Czy pobawisz się z nim jak z wróblem? Czy zwiążesz go dla swych córek? Czy go wspólnicy wystawią na sprzedaż? Podzielą go mieńcy kupców? Czy podziurawisz mu skórę dzidami, a głowę harpunem na ryby? Odważ się rękę nań włożyć. Pamiętaj, nie wrócisz do walki. Koniec 40 rozdziału Księgi Hioba.